Wygląda na to, że między Taylor Swift i Travisem Kelce robi się całkiem poważnie, a nowy album nie będzie jedynym ogłoszeniem. Taylor postanowiła ogłosić swój nowy album The Life of a Showgirl na podcaście z Travisem i jego bratem Jasonem.
What's in it?
This is my brand new album, The Life of a Showgirl.
T S.
Ta sama Taylor, która zawsze ogłasza nowe albumy w sposób bardzo oficjalny na ważnych eventach albo w wywiadach po dramach głośnych, takich jak ta ze Scooterem Braunem. Jedno jest pewne, Taylor w życiu nie dałaby mężczyźnie takiego przywileju, chyba że w ich związku zaczyna się nowy etap. Na swoim story na Instagramie ustawiła jedno serduszko, co mówi nam tyle, że nowy album będzie o Travisie i również będzie to pasowało do nowego ogłoszenia. To całkiem miła odmiana, biorąc pod uwagę fakt, że T T P D był w większości o Mattim Healym. Co ciekawe, nowy album nagrywała podczas The Eras Tour, więc ta dziewczyna albo nie śpi, albo naprawdę ma obsesję na punkcie pozostania na topie i nie pozwoli przebić się innym artystkom. A jaka jest Wasza opinia o okładce i nowym albumie? Czy jesteście tego ciekawi?